Cześć, chciałbym Was zaprosić do przetestowania nowej aplikacji Billin, która jest całkowicie wyprodukowana w Polsce i służy do robienia recenzji produktów, znanych miejsc oraz firm. Recenzje możecie robić w formie postów graficznych albo w formie quicksów, czyli wideo, które trwają do 90 sekund. Na tej platformie jest coś takiego jak monetyzacja, czyli każdy post, który ma więcej niż 250 wyświetleń, zaczyna zarabiać. Profile możecie zakładać jako prywatne albo firmowe. Kiedy zakładacie jako firma, macie opcję, żeby promować swoje recenzje, które wybieracie i w ten sposób dotrzeć do osób, do których organicznie byście nie dotarli. Żeby dbać o jakość recenzji na profilach firmowych, w pierwszej kolejności będą wyświetlały się recenzje od osób, które mają zdjęcia profilowe.
I są to profile osób, które obserwujecie.
W aplikacji możecie dodawać posty albo recenzje. Posty nie są recenzjami, są to treści, które mogą promować kilka marek, na przykład podsumowanie top miejsc całego miesiąca. Natomiast recenzje są to publikacje, które dajecie od 1 do 5 gwiazdek pod konkretną firmą, gdzie jest przekierowanie do ich strony, a firmy za waszą zgodą mogą taką publikację promować.